Miesiąc przed terminem i tuż przed długim majowym weekendem oficjalnie otwarta została obwodnica Maciejowej. Droga o długości niewiele ponad 5 km ułatwi dojazd do Kotliny Jeleniogórskiej. Jest to droga o przekroju 2+1, co oznacza, że w każdym kierunku znajduje się jeden pas ruchu i jeden do wyprzedzania. Za budowę obwodnicy odpowiada firma Budimex.
Jest to droga wykonana w klasie GP, to znaczy, że jest tylko jeden poziom niżej od dróg ekspresowych. Więc szerokość jezdni, pobocza utwardzone, pobocza bitumiczne są dostosowane do parametrów drogi i można powiedzieć, że to jest taki wyższy poziom już konstrukcji stosowany u nas w kraju.
To największa i najważniejsza inwestycja drogowa w Kotlinie Jeleniogórskiej w ostatnich latach.
Ta obwodnica odciąża zdecydowanie i ułatwia przejazd nie tylko mieszkańców, ale przede wszystkim turystów. Otwiera w znaczący sposób Kotlinę Jeleniogórską.
To będzie nowa jakość, tak o obwodnicy mówi burmistrz Szklarskiej Poręby, który przekonany jest, że nowa droga wpłynie na komfort turystów, którzy przyjeżdżają w Karkonosze.
Do kurortów Szklarska Poręba, Świeradów, Karpat, do Jeleniej Góry przyjadą przede wszystkim zadowoleni i niezmęczeni tym, co do tej pory mieli. Czyli stanie w kolejkach, korkach w Maciejowej chociażby, czy na drodze od Bolkowa.
Rozładowanie ruchu oraz szybszy dojazd do Kotliny to jedno, ale obwodnica to przede wszystkim zwiększenie bezpieczeństwa dla mieszkańców Maciejowej.
W takich sytuacjach, kiedy dochodziło do wjazdu weekendowego bądź wyjazdu weekendowego, czasami wpięcie się do ruchu na ulicy Wrocławskiej graniczyło z cudem.
Nie będzie takiego szumu, kurzu. No po prostu okien nie szło otworzyć, budynki pękały.
Będzie bezpieczniej?
Będzie również i bezpiecznie, na pewno dla dzieci. Tam już są pasy. Myślę, że radość niesamowita.
Będzie lepiej, nie będzie takiego hałasu przez tirów. Będzie mniej wypadków, będzie więcej ulgi dla ludzi.
Dzisiejsze otwarcie drogi miało charakter techniczny, co oznacza, że prace drogowe będą nadal trwać bez przeszkód dla uczestników ruchu. Budowa obwodnicy Maciejowej kosztowała 57 milionów złotych i trwała niecałe półtora roku.